Polski Ład. Wysyłka deklaracji ZUS D R A od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku każdy przedsiębiorca musi co miesiąc wysyłać do ZUS deklarację D R A, w której podaje kwoty należnych składek, w tym nowej składki zdrowotnej. Przechodzimy do programu TAXEON. W pierwszej kolejności należy upewnić się, czy w ustawieniach firmy zostały uzupełnione pola PESEL i REGON. Dane te powinny być zgodne z dokumentami zgłoszeniowymi. W przypadku niezgodności deklaracja może zostać odrzucona przez ZUS. Przechodzimy do sekcji Rozlicz okres. Zapisujemy rozliczenie za miesiąc styczeń. Na tym etapie program udostępnia możliwość wygenerowania pliku D R A. Możemy jeszcze poprawić lub uzupełnić dane w ustawieniach firmy bez konieczności usuwania rozliczenia. Wybieramy polecenie eksportu D R A. Otwiera się okno, w którym możemy uzupełnić dodatkowe informacje związane z kodem tytułu ubezpieczenia. Program podpowiada pierwsze cztery cyfry kodu, które wynikają z danych wprowadzonych w programie. Pozostałe dwie cyfry można uzupełnić samodzielnie, ponieważ takich informacji nie ma w aplikacji. Zmiana dotyczy emerytów lub rencistów oraz osób niepełnosprawnych. W pozostałych przypadkach nic nie zmieniamy. Uwaga! Sześciocyfrowy kod tytułu ubezpieczenia musi być zgodny z kodem ubezpieczenia zgłoszonym do ZUS. Jeżeli ten kod nie będzie się zgadzał, deklaracja D R A nie zostanie przyjęta. Taki błąd pojawia się najczęściej u przedsiębiorców, którzy korzystali z preferencyjnych składek, na przykład ulga na start, mały ZUS plus. Stracili już do nich prawo i nie zgłosili tej zmiany w ZUS. Poleceniem eksportuj plik zapisujemy D R A na dysku naszego komputera. Przechodzimy teraz na platformę P U E ZUS w celu wysłania deklaracji. Wybieramy odpowiedni sposób logowania. Po zalogowaniu przechodzimy do zakładki e-płatnik. Uwaga! Jeżeli nie widzisz tej zakładki, to oznacza, że e-płatnik nie został aktywowany. W tym celu z lewego menu wybierz polecenie Aktywacja e-płatnika. Aby zmiany zaczęły obowiązywać, należy wylogować się i zalogować ponownie do portalu.
W sekcji e-płatnik przechodzimy do zakładki Dokumenty, Import K E D U. Otwiera się okno kreatora importu, który składa się z kilku kroków. Naciskamy dalej. W drugim kroku nic nie zaznaczamy, wybieramy polecenie dalej. Wskazujemy zapisany na komputerze plik z deklaracją D R A stworzoną w TAXEON. Przechodzimy dalej. Zaznaczamy typ dokumentu ZUS D R A. Możemy podejrzeć naszą deklarację. Wybieramy polecenie Zakończ. Przechodzimy teraz do zakładki Dokumenty robocze. Zatwierdzamy zaznaczoną deklarację. Teraz przechodzimy do zakładki Dokumenty zatwierdzone. Wybieramy polecenie Wyślij, które spowoduje przekazanie dokumentu do ZUS. Pamiętaj, w celu skutecznej wysyłki deklaracji ZUS D R A musisz mieć uzupełnione w TAXEON wszystkie dane PESEL, N I P, REGON. Sześciocyfrowy kod ubezpieczenia musi być zgodny z tym zgłoszonym do ZUS. Te elementy decydują między innymi o tym, czy deklaracja zostanie przyjęta, czy nie. Dziękuję za uwagę.